Cześć, z tej strony Łukasz Maryniak. Dziś porozmawiamy o jednym z najważniejszych hormonów dla każdego mężczyzny – o testosteronie. W tym filmie dowiecie się, dlaczego testosteron jest tak kluczowy, co daje naszemu organizmowi, jakie są konsekwencje jego niedoboru, dlaczego osoby z nadwagą i otyłością mają często problem z niskim poziomem testosteronu oraz jak naturalnie go podnieść. Zostańcie ze mną do końca, bo omówimy również sposoby na poprawę życia seksualnego dzięki odpowiedniej diecie i treningom. A zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę i kliknąć przycisk wspieram. Dzięki temu będę mógł tworzyć jeszcze lepsze treści, a każdy wspierający otrzyma dostęp do moich specjalnych planów dietetycznych i treningowych. Dlaczego testosteron jest tak ważny? Testosteron to najważniejszy męski hormon, który pełni szereg funkcji w naszym ciele. Odpowiada on między innymi za budowę mięśni. To testosteron pozwala nam budować masę mięśniową i zwiększać siłę, produkcję czerwonych krwinek, co przekłada się na lepsze dotlenienie organizmu, zdrowie kości, dzięki niemu nasze kości są mocniejsze i mniej podatne na urazy, samopoczucie. Testosteron ma ogromny wpływ na nasz nastrój, poziom energii i motywację oraz na funkcje seksualne. Jest odpowiedzialny za popęd seksualny oraz erekcję. Jednym słowem, testosteron to hormon, który wpływa nie tylko na nasz wygląd, ale też na nasze zdrowie psychiczne, wydolność fizyczną i życie seksualne. Spadek testosteronu, kiedy i dlaczego? Naturalny spadek testosteronu zaczyna się najczęściej po trzydziestym piątym roku życia i postępuje z każdym kolejnym rokiem. Niestety niezdrowy tryb życia, stres, brak ruchu i nadwaga mogą przyspieszyć ten proces. Osoby z nadwagą i otyłością mają często zaniżony poziom testosteronu. Dlaczego? Nadmiar tkanki tłuszczowej, szczególnie w okolicach brzucha, sprzyja produkcji enzymu aromatazy, który przekształca testosteron w estrogen, co prowadzi do dalszego odkładania tłuszczu, a nie budowy mięśni. To błędne koło, które może prowadzić do problemów zdrowotnych, takich jak otyłość brzuszna, insulinooporność, a nawet depresja. Konsekwencje niedoboru testosteronu. Niedobór testosteronu może mieć poważne skutki. Oto najważniejsze z nich. jeden. Zmniejszenie masy mięśniowej i siły. Niski poziom testosteronu sprawia, że trudniej budować mięśnie i utrzymać ich masę. Możemy odczuwać osłabienie i spadek wydolności fizycznej. dwa. Zwiększenie tkanki tłuszczowej. Brak testosteronu powoduje, że nasze ciało zaczyna odkładać więcej tłuszczu, szczególnie w okolicach brzucha. Wzrasta też ryzyko otyłości i cukrzycy typu drugiego. trzy. Obniżone libido i problemy z erekcją.
Niski poziom testosteronu prowadzi do spadku zainteresowania seksem oraz problemów z erekcją, co bezpośrednio wpływa na nasze życie intymne. cztery. Problemy z nastrojem i energią. Mężczyźni z niskim testosteronem często odczuwają zmęczenie, mają problemy z koncentracją, mogą doświadczać stanów depresyjnych i apatii. pięć. Pogorszenie zdrowia kości. Testosteron odgrywa istotną rolę w utrzymaniu gęstości kości. Jego niski poziom może prowadzić do osteoporozy i zwiększonego ryzyka złamań. Jak naturalnie podnieść poziom testosteronu? Dobra wiadomość jest taka, że można naturalnie zwiększyć poziom testosteronu. Oto kluczowe elementy. Po pierwsze, trening siłowy. Trening siłowy to jeden z najlepszych sposobów na naturalne podniesienie poziomu testosteronu. Ćwiczenia, które angażują duże grupy mięśniowe, jak przysiady, martwy ciąg czy wyciskanie sztangi, pobudzają organizm do produkcji tego hormonu. Regularne ćwiczenia, szczególnie z ciężarami, nie tylko pomogą Ci zbudować mięśnie, ale także zwiększą Twój poziom testosteronu i przyspieszą metabolizm. Po drugie, dieta odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu zdrowego poziomu testosteronu. Ważne składniki, które powinny się znaleźć w Twojej diecie, to białko, na przykład mięso, ryby, jajka, wspierają budowę mięśni. Zdrowe tłuszcze, na przykład awokado, oliwa z oliwek, orzechy, wspomagają produkcję hormonów. Węglowodany złożone, na przykład pełnoziarniste produkty, kasze, dostarczają energii potrzebnej do intensywnych treningów. Unikaj nadmiaru cukru i przetworzonych produktów, które mogą prowadzić do spadku testosteronu. Po trzecie, odpowiedni sen i regeneracja. Testosteron produkowany jest głównie podczas snu. Niedobór snu, stres i brak odpowiedniej regeneracji mogą prowadzić do spadku poziomu tego hormonu. Dlatego kluczowe jest, aby spać siedem osiem godzin każdej nocy i unikać chronicznego stresu. Po czwarte, utrzymanie zdrowej wagi. Jak już wspomnieliśmy, nadwaga i otyłość prowadzą do spadku testosteronu. Redukcja tkanki tłuszczowej, szczególnie z okolic brzucha, pozwoli Ci podnieść poziom tego hormonu. Poprawa życia seksualnego. Wyższy poziom testosteronu przekłada się bezpośrednio na lepsze życie seksualne. Regularne ćwiczenia, odpowiednia dieta i zdrowy tryb życia pomagają nie tylko podnieść poziom testosteronu, ale również poprawić krążenie krwi i funkcje seksualne. Mężczyźni z wyższym poziomem testosteronu częściej zgłaszają wyższe libido i lepszą jakość życia seksualnego. Testosteron to hormon, który wpływa na nasze zdrowie, wygląd i samopoczucie. Niski jego poziom może prowadzić do poważnych problemów, takich jak utrata masy mięśniowej, otyłość, problemy z libido oraz nastrojem. Na szczęście dzięki regularnym treningom, zdrowej diecie i odpowiedniej regeneracji możemy naturalnie podnieść jego poziom i poprawić jakość naszego życia, w tym życia seksualnego.
Na koniec pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał i kliknąć przycisk wspieram, aby mieć dostęp do moich specjalnych diet i planów treningowych. Dzięki Waszemu wsparciu mogę tworzyć dla Was jeszcze lepsze treści. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.